You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends. B F F!
Pozując do albumu.
No jak? Dobrze wyglądam?
O, tak. <laughs> No dziewczyny, chodźmy już do stołówki. Pozuj dalej, Szak. Wyglądasz bardzo śmiesznie. <laughs>
E?
Zawstydził się.
Słodki, lubi cię. Nie gadaj.
Mm-hmm. A, była najwyższa pora posprzątać.
<laughs> Fajny jest.
Huh? Hej, zdaje się, że ktoś tu wyrzucił masę książek.
Czy wy myślicie to, co ja?
Ja dzisiaj zamówię tost z awokado.
Hejka, tutaj dziewczyny, chodźcie!
Ale bałagan.
Ciekawa jestem, czyje to.
<laughs> Padnę ze śmiechu. Ciekawe, z którego roku te zdjęcia.
Jej, jakie fryzury! Kto to jest? Wygląda na smutną. A to wdzianko w ogóle jej nie leży.
Zaraz, zaraz. O! To Miss Collect! To album Miss Collect!
Pokaż! Niemożliwe!
Oczom nie wierzę.
Fakt! Już wiem, czemu ta poza wydaje się okropna.
Wybacz, Daisy, nie każdy umie pozować tak ładnie jak ty, śpiewać tak ładnie jak ty.
Uuu, wpadłam na genialny pomysł. Może zrobimy album z obozu?
Tak, doskonały pomysł!
Doskonały pomysł!
Spójrzcie, Narwi przywiózł aparat. Chłopcy na bank nam pomogą. Chodźcie. Tak. Dziwne. Niepodpisane, a Miss Collect nie ma na wspólnej fotografii. Biedna. Założę się, że nie miała przyjaciół i dlatego... O, co to jest?
Co to? Co robisz z tymi rzeczami? Dostajesz szlaban do szkoły, do pokoju i to już! Nie chcę znów przez to przechodzić.
Co to jest? Czyjś album? Co one knują?
Miło, że chłopcy pożyczyli nam aparat. Musimy się wyszykować i...
Jej, masz świetny styl. Mogę pożyczyć coś do zdjęć? Wyglądałabym szałowo. Nauczysz mnie pozować, Daisy?
Tak, mnie też!
I mnie!
Jasne! Przyniosę wszystko na sesję i pokażę wam, jak pozować. Widzimy się na scenie!
Hej, Daisy, wielkie dzięki za tę pomoc.
Żaden problem, od tego są przyjaciele.
Hej! Chciałam wam coś zaproponować. Chodzi o nasz album. A może by tak...
Tak się stresuję. A wy w ogóle nie? Całe szczęście, że Daisy pożyczy nam swoje dodatki.
I nauczy nas pozować.
Istna katastrofa! Nie mogę przestać czkać!
Wyluzuj, wyjdziemy pięknie.
Już ja zadbam, by było pięknie.
Błagam, Daisy, skup się. To twoja chwila.
Zanim zaczniemy, chciałam spytać, co wy na to, żeby zrobić album dla...
Jestem!
Serio?
Jej, pełna profeska!
Daisy, przyniosłaś nam akcesoria do zdjęć?
Jasne, wszystko jest w walizce.
Hej, co to jest? Tego raczej nie włożę.
Gotowe? Kto pierwszy?
Ja, zaczynajmy! Zademonstruję wam, jak pozować jak prawdziwa gwiazda.
Tak, już.
To jest poza ramionka w przód. To poza zwycięzcy. Bioderka w tył.
Jest wspaniała! Wygląda tak, że nie mogę przestać cykać.
Okej, teraz wasza kolej.
Eee, a Ella, ty idź.
Pokaż piękny uśmiech, Ella. Dasz radę. Świetnie. <laughs> Ale ubaw! <laughs> Nóżka trochę wyżej. Hop, hop, hop. Bardziej na bok.
Złaź ze mnie!
Przestań! No chodź, lady, też dasz radę. Zaczynajmy. Poproszę pozę. Jedna rączka na biodro, wciągnij brzuch. Och, kamera cię kocha.
Stop! Ja już więcej nie chcę, bo nas okłamałaś. Chciałaś sama błysnąć, więc nam przyniosłaś te paskudztwa.
No co ty mówisz? Nie ja włożyłam te graty do walizki.
O jasne, pewnie duch to zrobił.
Serio mówię, nie wiem, co się stało. Nic nie rozumiem. Zaraz, zaraz. To...
Shadow! Chodźcie! To sprawka Shadow.
Shadow, podmieniłaś mi walizkę!
A i owszem! <laughs> Ależ był ubaw! <laughs> Wyjdzie na zdjęciach!
Nie ujdzie ci to płazem! Nie dam ci zniszczyć naszego albumu!
Ani naszej przyjaźni!
Oto moc przyjaźni!
Mam was serdecznie dość!
Daisy, trzeba ci było zaufać. Jesteśmy ci winne przeprosiny.
Nie ma za co! Jesteśmy best friends forever i nikt tego nie zmieni! <laughs>
A tak w ogóle chciałam zaproponować...
Hejka!
No nie do wiary.
Co, czekacie na nasze zdjęcia?
A, wyglądam jak potwór!
Czyżbym miała wąsy? Ale jak to możliwe? Nawet Daisy wyszła źle. Musiała w tym maczać palce Shadow.
Papa albumie.
Moim zdaniem są świetne. Rusz się, Szak, też tak zapozujemy.
Ale fajne! Daisy, wyglądasz strasznie. Podpiszesz mi?
Jasne. <laughs> Dzięki Miss Collect mamy świetną pamiątkę z obozu.
I dokładnie o tym chciałam z wami pogadać. Może byśmy...
Mam genialny pomysł! Podarujmy Miss Collect album z podpisami wszystkich.
Tak! Doskonały pomysł, Lady! Jesteś świetna!
Stella, co chciałaś powiedzieć?
O nic, odwiedźmy już Miss Collect.
Tak, chodźmy.
Miss Collect, mamy dla pani prezent. Proszę, to album podpisany przez wszystkich.
Album? Nie chcę żadnego... O, jaki fajny! Śmiesznie wyglądacie. <laughs>
Chodźcie, cyknijmy sobie wspólną fotkę z Miss Collect.